Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, myślę, że dzisiaj będzie to wesoło. Tytuł tego filmu będzie Dwa światy równoległe. Dlaczego wy zrozumiecie? A zacznę od tego, że ostatni film dla wspierających też był inny, ponieważ to nie był mój przekaz. Natomiast wszystko to, co czytałam, wiele lat temu Wam o tym mówiłam. Dla mnie też jest potwierdzenie, że słuszną drogą idę. I było coś takiego w tym filmie, gdzie było powiedziane, że stajemy się niewidzialni dla ludzi trzeciego wymiaru. A ja Wam wielokrotnie mówiłam, że to już od 10 lat co najmniej, nie za każdym razem, nie, ale bardzo często, gdzie stoję w kolejce, mnie obchodzą, stają przede mną i jakby mnie nie było. Teraz już przyzwyczaiłam, nijak nie reaguję, uśmiecham się, to wszystko. No i po tym filmie pewna obudzona, nie wiem w którym miejscu, osoba napisała mi coś takiego. Irina, wysłuchałam wczoraj twojego filmiku. Serce mi pękało. Przychodzą mi do głowy słowa mojej przyjaciółki. Najbardziej samotny człowiek w tłumie. Tak wiele razy mówisz w filmach o tym, że jesteś sama, że wszyscy odeszli, ale tak naprawdę to ty odeszłaś. Ludzie, <laughs> ja żyję. Odeszła moja rodzina. Na zawsze. Dlatego, że przyszedł na nią czas. No, okazuje się, że to ja odeszłam, a nie oni. I napisała, że kiedy ona obudziła się, cała jej rodzina powróciła. No moja nie powróciła, została tam w domu, a ja tu sama, biedna. No. <laughs> A to jest i dalej, to ty odgrodziła się od świata i to życie w ciągłym lęku, nieustannie żyjesz w lęku. Być niewidzialnym to nie wysoka wibracja, to śmierć. Żyjemy lub umieramy, ale to my wybieramy. No, oczywiście, kiedy my się spotkamy, ale ja ci płacić nie będę, za darmo. Wiele razy podkreślę, że za darmo my z nią się spotkamy i bo płacić nie będzie.
Moi drodzy, dlaczego ja wam to daję? Już mówiłam, 10 razy można siebie nazwać czajnikiem, ale czajnikiem nie będziesz. <laughs> Tak samo można <laughs> nazywać siebie przebudzoną, ale przebudzoną nie będziesz. Jeżeli dla tej osoby samotność to jest śmierć, i ponieważ ja nie przebudziła się, dlatego moja rodzina nie wróciła, ja nie wiem, co oni biorą przy tym, jak piszą, <laughs> nie mam pojęcia, bo na trzeźwo takiego czegoś nie napiszesz. No, <laughs> dlatego mówiłam wam, że będzie na wesoło. I chcę powiedzieć, że nie wiem, jak dziękować Bogu, komu dziękować, sobie, Bogu, który we mnie, że osiągnęłam ten stan świadomości, gdzie samotność to jest rozkosz, to jest błogosławieństwo. Jakby mnie o tym powiedzieli 15 lat temu, to ja by chyba, nie wiem, może zareagowała tak jak ta pani obudzona, może jeszcze gorzej. Mooji powiedział, samotność to jest błogosławieństwo, osamotnienie to jest przekleństwo. Jeżeli ktoś nie odróżnia samotności od osamotnienia, to nie jest osoba przebudzona. Odpisałam tej pani, naucz się cieszyć się za człowieka, który jest mega, mega, mega szczęśliwy, że mogę być sama, mogę odpocząć od ludzi. To dla mnie tak ogromne szczęście, że ja mogę nie rozmawiać dzień, dwa, być sama za sobą. Jak też dalej powiedziałam tej pani, napisałam, że jak poznasz, będziesz całością i uświadomisz sobie, że wszyscy i wszystko jest w tobie, druga połowa ci nie będzie potrzebna. Nawet na ostatnich warsztatach to było fajnie, kiedy ja powiedziałam, mówię, zobaczcie, to jest jabłko i ono jest całe. Gdzie wy drugą połowę do tego jabłka przykleicie? I ktoś z dziewczyn powiedział, no to będzie narośl. Dokładnie tak samo jest, kiedy jesteś całością w świadomości i wiesz, że wszyscy są w tobie i ty jesteś we wszystkich. Więc, moi drodzy, ja jeszcze napisałam, że ja nie chodzę na kawę z nikim. No to udajesz dobrą. Nie, nie udaję. Wyraźnie piszę, z nikim nie wychodzę na kawę. A tego nauczyło mnie życie. Kiedy jeszcze w ogóle nie zajmowałam się tym, czym się zajmuję, robiłam tylko masaże. Wychodziłam na tą przysłowiową kawę i nadal ja byłam w pracy. Słuchałam te historie ich życiowe, nieudane związki, dzieciństwo straszne. I od 20 lat ja mam dwie koleżanki, dwie przyjaciółki, z którymi wychodzę. Reszta mnie nie interesuje, absolutnie nie.
Dlaczego? Dlatego, że to jest mój czas. Chcesz, płać, ja cię będę słuchać, ja będę w pracy, a kiedy jest mój czas prywatny, to ja wybieram, z kim ja mam iść na kawę, a nie idę z kimś, kto chce mnie opowiedzieć swoją historię i posłuchać mojego zdania. Za darmo, 5 razy podkreślano. Tak proszę znaleźć sobie psychologa za darmo, wygadać się mu, bo masz taką potrzebę, i wysłuchać porady tego psychologa. Więc kiedy zobaczcie, dlaczego film też nazwę, że dwa światy równoległe. Przecież nigdy nie powiedziałam. Nigdy. Dlaczego ja tak nigdy nie powiedziałam, że ode mnie wszyscy odeszli? Odeszła moja rodzina na drugą stronę. Przyszedł do nich czas. Czy wy słyszycie w moim głosie nie tylko dzisiaj, że ja jestem w rozpaczy, jestem nieszczęśliwa, że ja jestem sama. Dlaczego ja tak często powtarzam? Dlatego, żeby wy doszli do tej świadomości całości w sobie. To jest naprawdę błogosławieństwo. To jest niesamowite, coś niesamowitego, kiedy ja mogę być sama ze sobą, bez myśli, bez niczego, tylko w ciszy. Wiem, że nie każdy potrafi i często mi o tym mówią, że ja mogę być godzinę, no pół dnia może, ale i tak muszę coś grać lub mówić, ale nie w totalnej ciszy. A dla mnie to jest raj na ziemi, który stworzyłam. I dlaczego te światy równoległe? Dlatego, że nie zrozumie. Ty mówisz jedno, a ona odbiera zupełnie innego. Ona, ta osoba. I nie tylko ta, nie mówię o konkretnym przypadku. I czasami tak mówisz, patrzysz na i stoisz i myślisz, czy ja jestem nienormalna, czy ten, kto naprzeciwko mnie <laughs> nienormalny. Bo w twojej intencji nawet w głowie przez ułamek sekundy nie przyszło, żeby mieć to coś na myśli, co ci wmawiają. Natomiast tu jest na kanale Janusz, który pisze bardzo mądre komentarze. Parę razy rozmawialiśmy z nim przez telefon. To ja do Janusza powiedziałam, a my się nie znamy, tylko przez mój kanał. Ja powiedziałam, Janusz, mogliby milczeć. Jeden z jednej strony, z drugiej z drugiej. My by i tak wszystko rozumieli bez słów. Po prostu. I tak wygląda teraz ten świat. Nie tylko u mnie. Więc się nie dziwcie, moi drodzy, jeżeli ktoś będzie stać przed wami lub w rodzinie, to nie ma znaczenia. I nie będzie was rozumieć, to nie znaczy, że z wami coś nie tak. Absolutnie. I to nie znaczy, że z tym człowiekiem coś nie tak. Nie. Po prostu wy z dwóch różnych światów. Już teraz.
I wiem, że jeżeli by nie mój stan świadomości, to to, że cała rodzina moja odeszła i ja znalazłam się w obcym kraju, teraz już nie jest obcy, teraz już jest mój kraj. Sama, bez nikogo. I co z tego? Ja wiem, że nie jedna by osoba z tym nie poradziła, z tą samotnością. Ja też ją przerabiałam, lęk samotności. A teraz dziękuję Bogu za to błogosławieństwo. Kiedy przez wiele lat zastanawiałam się, co ze mną, dlaczego ja tak potrzebuję samotności. Kiedyś ja już to mówiłam w którymś filmiku. Skąd przyszło potwierdzenie? A też słuchał mnie na YouTubie taki pan z Anglii i on mi przysłał książkę, audiobook. I to był tylko jeden fragment w języku polskim. A reszta była po rosyjsku. Ja wszystko przesłuchałam i co się okazało? Tam była odpowiedź, dlaczego ja tak bardzo pragnę tej samotności. Dlatego, że dla każdej świadomości, bo nie jestem ani ciałem, ani umysłem, jestem wieczną, niekończącą się świadomością. To jest stan naturalny. I każda świadomość dąży do tego stanu. Moi drodzy, dlatego wiele rzeczy ja w ogóle nie poruszam na YouTubie, bo jeżeli tak podstawowa rzecz jest niezrozumiała jak samotność, błogosławieństwo, no cóż, kto ma zrozumieć, ten zrozumie. Kto ma nie zrozumieć, to nie zrozumie. Dwa światy równoległe. A z wami była Irina.